Siemaneczko wszystkim, tu Lil Slav. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o raperze Cool C. Myślę, że kiedy słyszycie o raperze, któremu grozi kara śmierci, to myślicie o Y N W Mellim. Część z was może też kojarzyć sobie z tym Boosiego Badassa. Jednakże pierwszemu z raperów taka kara dopiero grozi, a Boosie wygrał swoją sprawę. Myślę, że większość z was nie wie, że istnieje raper, który faktycznie usłyszał taki wyrok i faktycznie usłyszał od sądu, że ma zostać stracony. Dziś pogadamy sobie o oldschoolowym raperze Cool C. Cool C urodził się jako Christopher Roney piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Filadelfii, w największym mieście w stanie Pensylwania. Niestety na próżno szukać informacji o jego rodzeństwie czy dzieciństwie. Zaczął on rapować w latach osiemdziesiątych. W połowie tej dekady dołączył on do ekipy Hilltop Hustlers, która działała w jego rodzinnym mieście. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wydał debiutancki singiel pod nazwą Juice Crew Diss i od tego tracka pomału zaczął się wybijać. Już rok po debiucie podpisał kontrakt z labelem Atlantic Records. Pod szyldem tej wytwórni wydał dwa albumy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym I Got a Habit i w dziewięćdziesiątym Life in the Ghetto. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Cool C dołączył do ekipy C E B, czyli Canteen Endless Bank, która zajmowała się hardcore hip-hopem. Należeli do niej także raperzy Steady B oraz Ultimate Easy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pod szyldem niezależnego labelu Rags to Riches Records wydali oni singiel Get the Point. Nuta osiągnęła sukces i dzięki niej mogli się podpisać pod duży label Ruffhouse Records. Jednak dobra passa szybko się skończyła. Głównie dlatego, że zaplanowana była trasa koncertowa promująca album, na którą Ultimate Easy się nie pokazywał przez to, że ciągle był aresztowany. Na skutek tego C E B zostało wywalone z labelu. Jedyny projekt, jaki się ukazał, to album noszący nazwę grupy, wydany dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, który jednak nie sprzedał się zbyt dobrze. Po tamtym albumie Cool C zrobił sobie przerwę. Około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku zaczął pracować nad epką. Jednak zamiast pracować nad muzyką, postanowił wziąć udział w napadzie na lokalny bank. drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Cool C razem ze Steady B oraz jeszcze inną osobą, Markiem Kentim, podjechali pod placówkę ukradzionym wcześniej vanem. Steady B Czekał na nich za kierownicą, a Cool C i Canty weszli do środka, by przeprowadzić rabunek. Cała akcja zaczęła się około ósmej dwadzieścia rano, kiedy bank nie był jeszcze otwarty. Cool C był uzbrojony w rewolwer, a Canty w dziewiątkę. Wzięli oni na celownik trzech pracowników banku, a sama placówka nie zatrudniała żadnej ochrony. Dwóch zakładników zostało zmuszonych przez Cantiego, by zabrali go do skarbca, a Cool C stał z bronią na czatach przy drzwiach. W momencie napadu uruchomił się tak zwany cichy alarm, który powiadomił siły policyjne o zdarzeniu. Jako pierwsza na miejsce akcji przyjechała czterdziestodwuletnia policjantka Lauretha Vaide. Kobieta weszła do środka i wtedy Cool C strzelił jej w brzuch. Wtedy Canty po prostu stracił fason i dał sygnał swojemu wspólnikowi do ucieczki. Ponadto upuścił on swoją dziewiątkę na miejscu zbrodni. Kiedy obaj sprawcy wyszli na zewnątrz, czekał na nich już kolejny policjant, z którym Cool C wymienił kilka strzałów, ale żaden z nich nie został trafiony. Raper w pewnym momencie upuścił swoją broń, a następnie wbił do vana. Steady B zabrał ich wszystkich z miejsca zdarzenia. Następnie służby po wejściu do banku znalazły ranną policjantkę, która zmarła w szpitalu jakieś półtora godziny po postrzale. I warto dodać, że akcja okazała się kompletnym fiaskiem, także dlatego, że nie udało się ukraść ani centa. Teraz skupmy się chwilę na samej ofierze tego zdarzenia. Lauretha Vaide urodziła się czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Przez wiele lat pracowała jako nauczycielka w middle school, czyli takim ichniejszym gimnazjum w dzielnicy Germantown. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w wieku trzydziestu czterech lat zaciągnęła się do policji. Prywatnie była samotną matką dwójki synów i przed śmiercią zdążyła przepracować w policji około dekadę. Służby bardzo szybko ustaliły, kto stoi za napadem i śmiercią policjantki. Najpierw znaleziono bronię. Dziewiątka Cantiego należała do jego krewnego, któremu on wcześniej ją ukradł, a broń, z której padł śmiertelny strzał, została kupiona przez przyjaciółkę Steady'ego B, która mu ją przekazała, a on dał ją Cool C. Policja znalazła też vana użytego do akcji, porzuconego w parku niedaleko miejsca zbrodni, no i też odnaleziono ubrania, które nosili napastnicy. I nawet nie mówię o tym, że świadkowie też zeznali, były dowody balistyczne, a nawet nagrania z monitoringu. Jako pierwszy już dwa dni po napadzie aresztowany został Steady B.
Po przesłuchaniu go policja uzyskała nakaz aresztowania także jego dwóch wspólników. Dwa dni po swoim ziomalu Cool C sam oddał się w ręce policji, a Mark Canty uciekł do stanu Maryland, gdzie finalnie wpadł podczas randomowej kontroli drogowej i ekstradowano go potem do Pensylwanii. Cool C został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia, trzy przypadki rabunku, spisek w celu popełnienia przestępstwa, napaść, włamanie oraz posiadanie narzędzia zbrodni. Podobne zarzuty otrzymali jego współoskarżeni. Cała trójka została uznana za winnych po swoim procesie trzydziestego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Już dwa dni później usłyszeli swoje wyroki. Mark Canty i Steady B zostali skazani na dożywocie bez możliwości wyjścia warunkowego i do dzisiaj tę karę odsiadują, a Cool C został skazany na śmierć. Raper mimo licznych dowodów składał apelację i utrzymywał, że jest niewinny. dziesiątego stycznia dwa tysiące szóstego roku gubernator stanu Pensylwania Ed Rendell nakazał stracić rapera, jednak w lutym sędzia dała mu status Stay of Execution, który oznacza, że nie wolno wykonać wyroku śmierci, dopóki wszystkie procedury prawne dotyczące wyroku nie zostaną rozwiązane. Sytuacja powtórzyła się prawie dziesięć lat później. Data egzekucji została ustalona na dziewiątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, ale piątego grudnia Cool C ponownie otrzymał ten sam status. I zobaczcie, od tej całej zbrodni, od tej sytuacji minęło prawie trzydzieści lat. No a Cool C no dalej nie został stracony, ani nie wiadomo, co z nim dalej będzie. Ja zresztą też nie mogłem nigdzie żadnych update'ów znaleźć, no bo zobaczcie, że też od dwa tysiące piętnastego roku no minęło, minęło już prawie dziesięć lat, nie? Więc trochę dużo, a dalej nie wiadomo nic. Jedyne co, to udało mi się ustalić, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przenieśli go do innego więzienia, no ale to raczej nic takiego nadzwyczajnego nie jest. Jak tylko będzie coś wiadomo, to was poinformuję, a póki co, jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdźcie w linki, które mam w opisie, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, siemaneczko i cześć!